Mama mówiła mi, przed tobą wiele dni, wybierz właściwe drzwi i swoją drogą.
Cześć. Cześć siemaneczko ogólnie. Dziś będzie challenge zwariować.
Mama mówiła mi, biegnij po swoje sny i zawsze bądź sobą.
Więc towarzyszy mi taki jeden gość, który się nie chce pokazać.
Mama mówiła, synu, zawsze uczysz się na błędach. To niby fraza, lecz pamiętaj, by ich nigdy nie powtarzać, tego nie podważać.
Dobra.
Ziomek z korpo mnie zostawia, mówi nie pozdrawiam, lecz mordo to jest jego sprawa, tak jak jego krawat.
Nazywam go operator. Dobra. Operator, mów mi, co mam robić.
Nie jest mi szkoda, bo połowa nie jest mi gotowa.
Znaczy, challenge polega na tym, że padał deszcz i ja będę coś na dworze robić przez godzinę.
Jakby nie intonował, sukces mi nie imponował. Dziś od nowa tylko słowa mogą wyhodować we mnie psychologa.
Jedną rzecz i potem drugą rzecz będzie kamerzysta u chłopów.
Kiedy krzyczą prowadź, chcę się przygotować. Tylko zobacz, poznałem trudne środowisko.
Znaczy nie kamerzysta, <laughs> operator, dobra.
Mama prosiła później, bym nie został konformistą.
Operator, mów.
To co myślą znaczenia nie ma. Jak masz hajs, to jest siema, siema, a jak go nie masz, jest inny temat i ziomy znikają ci z pola widzenia.
Co?
Szkoda myślenia o tej całej presji tłumu.
Co? Co ty chciałeś?
Niech wiedzą, że miejski tumult daje tylko dźwięki szumu.
Ja nie...
Spod ręki królów czuję dziś, że sporo mogę. Niech płonące mosty za plecami oświetlają nową drogę.
Słuchajcie, on chciał, żebym latała przez godzinę na dworze w skarpetkach.
Mama mówiła mi, przed tobą wiele dni, wybierz właściwe drzwi i idź swoją drogą. Mama mówiła mi, biegnij po swoje sny i zawsze bądź sobą, zawsze bądź sobą.
Dobra, podjęłam z tego challenge'u, to muszę.
Mama mówiła mi, przed tobą wiele dni, wybierz właściwe drzwi i idź swoją drogą.
Czekaj, co? A, dobra. Muszę iść uratować kotka w skarpetkach.
Mama mówiła mi, biegnij po swoje sny i zawsze bądź sobą.
Więc
Mama mi powtarzała, bym nie stracił wiary w siebie. Choć stałem na czym nie wiem, zero doświadczenia, wtedy każdy z nas miał mały przebieg. Rap gry szczebel przypominał wtedy stary kredens. Wypuściłem pierwszy level, pachniał tu jak świeży mebel.
do roboty.
Byliśmy pewni siebie, chcieliśmy złoty koron. Spokojna młodzież wtedy brzmiała tak jak oksymoron. Byliśmy młodsi, skoro tak chcieliśmy flotę sporo. Zacząłem robić solo, paru stąd rozwozić zioło. Mieli też dropsy ponoć, nie pytałem go czy biorą, bo znałem prawdę, chociaż żaden ze mnie toksykolog. Mosty płoną, w oczy kolą te sprawy. Mam też wrażenie, że powoli pewnie wchodzą też w nawyk.
Ogólnie tam są ale sobie nie gubiłam się to
Żeby zobaczyć więcej, przymykam oczy. Wokół są złe demony nocy, dalej czuję ich dotyk. Pomocy. Na zło jest popyt, ja widzę w tym spore wady, więc pamiętaj mamo o tym, że szanuję twoje rady cały czas. Mama mówiła mi, przed tobą wiele dni, wybierz właściwe drzwi i idź swoją drogą. Mama mówiła mi, biegnij po swoje sny, zawsze bądź sobą, zawsze bądź sobą.
nie mogę to nie tu.
Mama mówiła mi, przed tobą wiele dni, wybierz właściwe drzwi i idź swoją drogą.
Mam roli kamerzysta. To znaczy operator.
Mama mówiła mi, biegnij po swoje sny i zawsze bądź sobą.
Po co ja cię pchałam do tego challenge'u?
Nawet gdy mówili mi, żebym zwątpił, mama powtarzała jeszcze nadejdzie czas, kiedy los ich wszystkich tu zbije jak pionki na planszy życia, w której ty ciągle grasz.
Co? Miałeś? Dobra.
Nawet gdy oni mówili mi, żebym zwątpił, mama powtarzała jeszcze nadejdzie czas, kiedy los ich wszystkich tu zbije jak pionki na planszy życia, w której ty ciągle grasz, ty ciągle grasz.
I patrzcie, jaki kotek wyleciał. Takie jeden? Dobra, jeden, ja mam takie dwa. A tam jest.
Mama mówiła mi, przed tobą wiele dni, wybierz właściwe drzwi i idź swoją drogą.
To będzie hardcore, mama mnie zabije. Co to skarpetki?
Mama mówiła mi, biegnij po swoje sny, zawsze bądź sobą, zawsze bądź sobą.
Zaraz zobaczymy, jak ona wygląda. O Jezus.
Mama mówiła mi, przed tobą wiele dni, wybierz właściwe drzwi i idź swoją drogą.
Powrotem. Jezus. Co to może być challenge?
Mama mówiła mi, biegnij po Swoje sny, zawsze bądź sobą, zawsze bądź sobą.
I idziemy znów, będzie błotko na... Ja nie mogę, po co ja się podjęłam? I normalnie ja teraz tak chlapię.
Mama mówiła mi, przed tobą wiele dni, wybierz właściwe drzwi i idź swoją drogą.
Nie.
Mama mówiła mi.
To już tak nie wygląda. Widzieliście? Taka brudna noga. Kamerzysta, operator, dobra. Gadaj mi jeszcze trzy wyzwania. Mordo. Tak? Lecieć? No dobra. Widzowie, muszę przelecieć ich. Stąd tam na ławkę. Tam na ławkę. Dobra. Ogólnie jestem już na miejscu. I operator jest dobry. Dobra, teraz wracać. Go! What? Dobra, dwa wyzwania po nas. Jeszcze trzy. Operator, ja cię nienawidzę. Co? Tak? I tak? I tak sobie w małe kółeczko chodzić? Nie. Nigdy się z nim nie podejmę takiego wyzwania. <laughs> A i jeszcze tu jest gówno. Operator. Będę chory. W sumie już jestem chora. Jezus, mój brat jest chory i tak mówi do kamerki chory. Ja jestem chora, chora, chora. Zapamiętajcie sobie co. Chora, chora, chora. Jeśli powiedziałam w innych odcineczkach chory, to sorki. Już? Mogę? <laughs> Ekstra. Jak to chlapie. Jeszcze dwa wyzwania, kamerzysta. Gadaj, bo mi już jest dość z tobą nagrywać. Znaczy operator. Tu. O nie. Biegnę do auta. Dobra. Jedno, kamerzysta, jedno. Co? Dobra, Jezus Maria. Się to dobra. Muszę kwiatki pomachać tak.
Starczy? Dobra. To więc koniec tego challenge, bo ja już nienawidzę operatora. Nienawidzę. On mnie zrobił w takie jaja. Dobra, dzięki za oglądanie mojego odcinka. Widzicie pod tym odcinkiem 15 tysięcy, nagram kolejny odcinek, ale może z kimś innym. Dobra, dzięki za subskrybowanie kanału, aby być na bieżąco, tak więc. Cześć, ja jestem Amelka Bundyra.